Siemano, z tej strony Maciek i dzisiaj mamy piątą część naszej S E O checklisty, czyli architektura informacji. Temat, który obstawiam dla wielu z Was może nie być jednoznacznie powiązany z S E O, jednak to, w jaki sposób Wasza witryna jest zbudowana, jak głęboko są schowane niektóre strony, czy Google i czy użytkownicy mogą w łatwy sposób dotrzeć do tych elementów, to wszystko może mieć wpływ na to, że pojedyncze strony mogą mieć większe lub mniejsze problemy z pozycjonowaniem. Dlatego dzisiaj zajmiemy się wszystkimi tymi aspektami, dzięki któremu również Ty będziesz mógł sobie zrobić to wszystko samemu. Będziesz potrzebował Screaming Froga oraz dostępu do Google Search Console. Te dwa elementy Ci wystarczą, także jeżeli nie obejrzałeś jeszcze wcześniejszych czterech filmów, są, są tu, są tu do podlinkowania, także zapraszam Cię. A sama checklista jest dostępna na tej stronie kulkowski checklista kropka p l, więc zachęcam Cię do wejścia na moją stronkę, oczywiście linkuję ją poniżej, oraz do zostawienia swojego maila, na którego będę mógł Ci wysłać Twoją kopię checklisty. Także nie przedłużając, zaczynamy. Ok, punkt numer jeden. Czy najważniejsze strony w serwisie są podlinkowane z menu głównego? Chodzi tutaj o to, że jeżeli jakaś strona znajduje się w menu głównym, to jest to jasne i dla użytkownika, i dla robotów Google'a, że ta strona jest ważna. Dodatkowo menu główne znajduje się na każdej stronie, tak na dobrą sprawę, więc jeżeli podlinkujesz jakąś stronę w menu głównym, to link do tej strony znajdzie się w każdej stronie, na każdej stronie w Twoim serwisie. I dzięki temu Google dostanie dodatkowy impuls, żeby zrozumieć, że ta strona jest istotna, ponieważ ma dużo linków wewnętrznych. Także pamiętaj, że jeżeli masz strony, na których Ci szczególnie zależy, które są, które chcesz, żeby były widoczne na szczególnie kompetytywne frazy, postaraj się je umieścić w menu głównym. Dzięki temu zwiększysz po prostu swoją szansę na to, że Google będzie pokazywał je wysoko. Dlatego na przykład bardzo często możesz spotkać na stronach, które są szczególnie rozbudowane, mega menu tak zwane, tak? Czyli mamy menu, z tego menu wysuwa się jeszcze dodatkowe menu, także na przykład do produktów, tak? Że jeżeli na przykład najdziemy na kategorię danych produktów, to wyświetla nam się lista tych produktów albo przynajmniej najważniejszych, najlepiej sprzedawanych i tak dalej. Dzięki temu właśnie zwiększamy swoją szansę na to, że Google zrozumie, że te strony konkretne są istotne i będzie chętniej je pokazywał, no bo będą miały właśnie więcej linków wewnętrznych. Numer dwa. Czy do każdej strony można dotrzeć w mniej niż czterech kliknięciach? Tutaj chodzi o to, żeby struktura Twojego serwisu była jak najbardziej płaska, żeby właśnie do każdego, do każdej strony w Twoim serwisie można było dotrzeć w mniej niż czterech kliknięciach, bo to oznacza, że Google chociażby wchodząc na Twoją stronę będzie mógł łatwo dotrzeć do każdej strony i będzie musiał poświęcić mniej swoich zasobów na to, żeby do tej strony dotrzeć. Jeżeli jakaś strona potrzebuje pięć albo więcej kliknięć, to może być sygnał dla Google'a, że ok, ta strona nie jest ważna, ponieważ jest bardzo głęboko zakopana w strukturze i Być może nawet tak, że Google tam nie dotrze, ponieważ Google ma swoje ograniczone zasoby, które się nazywają crawl budget, które Google poświęca na sprawdzanie Twojej strony, więc jeżeli strona jest zakopana głęboko, wymaga wielu kliknięć, to przede wszystkim właśnie szanse, że użytkownicy tam dotrą, są małe i po drugie szanse, że Google tam dotrze, również zmaleją za każdym razem, im głębiej zakopana dana strona, plus jest to sygnał dla Google'a, że ok, ta strona jest mało ważna, ponieważ jest głęboko zakopana, więc zale- powinno Ci zależeć na tym, że jeżeli oczywiście <laughs> chcesz, żeby Twoje strony były wysoko w Google, żeby można było do nich dotrzeć w mniej niż czterech kliknięciach. Jak to zrobić? Wrzuć sobie swoją stronę w Screaming Froga po raz kolejny i tutaj w zakładce Internal przesuń sobie do momentu, aż zobaczysz crawl depth, czyli to oznacza, jak głęboko trzeba, jak głęboko musiał nasz crawler przejść, żeby znaleźć daną stronę. Tak jak powiedziałem, najlepiej jest, żeby strona była dostępna w czterech kliknięciach. Warto zwrócić na to uwagę, bo mój rekordzista, którego ja prowadziłem, miał strony, które miały czterdzieści siedem kliknięć. I to gwarantuję Wam, że ta strona, do której potrzeba czterystu siedmiu kliknięć, nie będzie rankowała wysoko. I dodatkowo zużywacie przez to crawl budget, czyli właśnie te zasoby, które Google, które Google przeznacza na to, żeby waszą stronę scrollować. Cześć, tu Maciek z przyszłości. Montując ten film, zdałem sobie sprawę, że nie powiedziałem Wam o jeszcze jednym sposobie na to, żeby dotrzeć do takich zakopanych adresów U R L. Kiedy już puścisz sobie crawla i zrobisz crawl analysis, tutaj w zakładce links znajdziesz wszystkie strony, które wymagają czterech albo więcej kliknięć. Także przejdź sobie do zakładki links, wybierz Pages with High Crawl Depth i automatycznie dostaniesz odfiltrowane wszystkie strony, które wymagają czterech albo więcej kliknięć. Dzięki temu o wiele łatwiej zidentyfikujesz te adresy U R L, które mogą mieć problemy z indeksacją, właśnie spowodowane tym, że są głęboko zakopane w strukturze. Także tyle ode mnie. Oglądaj dalej, bo czekają Cię ciekawe rzeczy. Na razie. Jeżeli znajdziesz stronę, która właśnie wymaga więcej niż czterech kliknięć, tutaj prawdopodobnie zawiodło linkowanie wewnętrzne. Musisz pomyśleć, w jaki sposób, gdzie możesz podlinkować tą stronę tak, żeby ona była łatwiej dostępna. Dobra, kolejny punkt. Czy w serwisie są orphan pages? Orphan pages, czyli strony sieroty, tak na dobrą sprawę, tłumacząc to bezpośrednio, to są strony, których nie prowadzą żadne linki wewnętrzne. I teraz, jak się łatwo domyślić, jeżeli do strony, do jakiejś strony nie prowadzą żadne linki wewnętrzne, to użytkownicy do niej nie dotrą i Google również będzie miał problemy. Więc jeżeli masz takie strony w serwisie, to szansa na to, że one będą rankować wysoko, są niskie, więc jeżeli się okaże, że orphan page'em jest strona, której Ci zależy, może być to problem. Dlatego przejdź sobie do Screaming Froga i teraz tak, ważne jest, żebyś przed, zanim wyszukasz swoje, swoje orphan page, e, przeszedł do konfiguracji i ustawił Spider i tutaj w ustawieniach Crawl outside the start folder i podał tutaj adres swojej sitemapy, która zazwyczaj znajduje się pod nazwa domeny kropka pl łamane na sitemapę X M L. Tam powinieneś znaleźć swoją sitemapę. <clears throat> Więcej o sitemapach mówiłem w pierwszym filmie.
Także kiedy sobie to już dodasz, puścisz crawla i później zrobisz crawl analysis, to tutaj w części sitemapa powinieneś znaleźć orphan U R Ls, do których nie linkuje żadna strona w serwisie. Drugim sposobem jest po prostu przejście do internal i znowu przejście do sekcji crawl depth. Jeżeli sobie tutaj odfiltrujesz i tutaj nie będzie nic, tak jak jest pokazane na, na stronie Screaming Froga. Jeżeli w zakładce crawl depth nie znajdziesz nic, to oznacza, że Screaming Frog znalazł te strony nie poprzez linkowanie wewnętrzne, nie idąc po linkach na naszej stronie, tylko po prostu znalazł je w inny sposób niż poprzez linkowanie wewnętrzne. Także to jest sposób na to, żeby znaleźć strony, do których nic nie, nie linkuje. Jeżeli nic do nich nie linkuje, to znaczy, że albo te strony to są strony śmieciowe i nawet możesz o tym nie wiedzieć, więc warto je wtedy wy-, wywalić, albo to są strony dla Ciebie istotne, ale z jakiegoś powodu nie są podlinkowane, więc powinieneś je podlinkować. Czy strony kategorii i tagi się nie duplikują? To jest temat, który dotyczy głównie stron na WordPressie, ale nie tylko, tak na dobrą sprawę. Bardzo często C M S-y nasze różne, czyli właśnie WordPress, Shopify i tak dalej, dają nam możliwość dodawania tagów, dodawania kategorii i tak dalej. Dotyczy to zarówno wpisów blogowych, dotyczy to produktów i, i bardzo często te strony generują jeszcze dodatkowo swoje osobne strony, strony tagów, strony kategorii. I jeżeli w założeniu nie jest to nic błędnego, na przykład strona kategorii, która agreguje wszystkie wpisy na, daną, na, na, na dany temat, to bardzo często zdarza się tak, że tagi również są dodawane w, w, tak jakby w dobrej wierze, ale powodują więcej szkody niż pożytku. Założenie jest takie, że strona kategorii są obszerniejszymi zagadnieniami, tak? Czyli jeżeli mamy wpisy blogowe i one podpadają jakiejś kategorii. Z kolei tagi, zadaniem tagów jest bycie jeszcze bardziej szczegółowym, czyli jeżeli mamy kategorię piłka nożna chociażby, to tagami może być właśnie reprezentacja Polski, Ekstraklasa, Liga Angielska, Liga Francuska i tak dalej. Tak? <clears throat> Więc tutaj y, takie jest założenie tagów i kategorii. Z tym, że jeżeli one są, nie są kontrolowane, to musisz uważać, na przykład w WordPressie możesz zobaczyć, jakie kategorie, jakie tagi ci się potworzyły. Bardzo łatwo to wyłapać właśnie dzięki Screaming Frogowi. Na przykład jeżeli wejdziesz sobie w Page Titles i wyszukasz wszystkie zduplikowane page title, no w tym przypadku tego nie ma, ale jeżeli wyszukasz sobie, to bardzo często możesz znaleźć tutaj przypadki, kiedy one są zduplikowane, ponieważ na przykład WordPress z automatu zaciąga nazwę tej kategorii i coś tam jeszcze dopisuje od siebie. Strony kategorii i strony tagów mogą być dobrym sposobem na poprawę linkowania wewnętrznego, tylko musisz mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje i kontrolować to, w jaki sposób te tagi się tworzą, w jaki sposób one są ponazywane, jakie mają page title, jaką mają treść i tak dalej. Więc pamiętaj, żeby na bieżąco kontrolować stan swojego serwisu, między innymi właśnie dzięki Screaming Frogowi czy dzięki Google Search Console. Te strony mogą rankować same z sobie, jeżeli są dobrze zoptymalizowane, ale uważajcie na to, żeby one Wam się nie tworzyły automatycznie poprzez to, że C M S daje Wam możliwość łatwego utworzenia tagu lub kategorii i wy myślicie, że dodajecie coś do, robicie coś dobrze, ale może się to okazać, że jest to nie do końca dobre, jeżeli się tego nie robi poprawnie. Także miejcie to na uwadze. Czy linkujesz wewnętrznie tylko do stron kanonicznych? Dobra, czym są canonicale? Tagi kanoniczne. Tagi kanoniczne wskazują nam, która ze stron jest ważniejsza. Może być tak, że są dwie strony, które są bardzo podobne tematycznie, bardzo podobne tekstowo i które mają sens z punktu widzenia biznesowego, żeby razem istniały, ale ty musisz powiedzieć teraz Google'owi, która z tych stron jest ważniejsza i którą z tych stron Google powinien pokazywać w swoich wynikach. Podam Ci przykład z hotelarstwa. Strona ma dwie oferty majówkowe. Jedna ma z parkingiem, a drugą ma bez parkingu. Oferty same w sobie niczym się nie różnią, oprócz tego, że jedna jest z parkingiem, a druga bez. Page title jest bardzo podobny, nagłówki są bardzo podobne, treść strony jest bardzo podobna, bo to jest ta sama oferta, która różni się jednym de- detalem. I teraz z punktu biznesowego obie te strony muszą być w serwisie, bo obie mogą interesować różne grupy odbiorców. Ale teraz, jeżeli ty chcesz, żeby twoja strona była widoczna właśnie na frazy związane z majówką, musisz powiedzieć Google'owi, że słuchaj, ta strona jest ważniejsza i więc jeżeli masz pokazywać już coś, no to pokazuj tą stronę. I tutaj właśnie przydają się tagi kanoniczne. Czy tak samo tagi kanoniczne dają się podczas filtrowania, tak jak mówiłem już wcześniej, w innych filmach tagi kanoniczne są bardzo przydatne do tego, żeby robić self-referencing, tak, czyli tagi kanoniczne kierować na siebie i dzięki temu podczas filtrowania czy dodawania parametrów unikniemy sytuacji, w której powstaną nam po prostu niekontrolowane, dynamicznie powstające strony. I z tego też powodu, jeżeli mamy strony, które są oznaczone jako niekanoniczne, no to nie chcemy do nich linkować, no bo mówimy Google'owi wprost, że słuchaj, ta strona nie jest nieważna, nie chcemy linkować do tej strony. Taka strona nie powinna się znaleźć w sitemapie, do takiej strony nie powinniśmy linkować i tak dalej. Wiadomo, że tak jak w przypadku tej oferty, ta strona, ta oferta pokaże się na stronie z ofertami i będzie tam link wewnętrzny, jednak nie chcemy, chcemy uniknąć sytuacji, że na przykład z bloga linkujemy do naszej strony niekanonicznej albo z opisu kategorii linkujemy do naszej strony niekanonicznej. Jeżeli wstawiamy takie właśnie kontekstowe linki w treści strony, no to chcemy wspierać strony, które chcemy pokazywać tak na dobrą sprawę. Więc jak to, jak, jak to najłatwiej sprawdzić? Przejdźmy sobie do Canonicals w Screaming Frogu i odfiltrujmy sobie do stron, które są skanonikalizowane, tak, czyli canonicalized. I tutaj znajdziecie wszystkie strony, które mają tag canonical. I teraz wybierzecie do, do, dowolną z nich i wchodzicie w zakładkę InLinks. I tutaj możecie znaleźć wszystkie strony w waszym serwisie, które linkują właśnie do tej strony. Czyli możecie zobaczyć, skąd wychodzi link i dokąd idzie, tak? I Screaming Frog wypluje wam wszystko, tak? Wszystkie linki, które tam prowadzą, również te, o których pewnie nawet nie wiedzieliście. Więc musicie sobie odfiltrować i zobaczyć, które z tych stron rzeczywiście są problematyczne. Czy nie linkujesz wewnętrznie do, do adresu z przekierowaniem. Dodatkowo nie chcesz linkować do stron niekanonicznych, dlatego że canonical sam w sobie jest tylko podpowiedzią dla Google. On nie jest dyrektywą, to jest tylko podpowiedź i Google może zignorować to, że ty ustawisz canonical. Więc Na jakiej podstawie Google może właśnie to uznać? Może to uznać właśnie ze względu na to, że do strony niekanonicznej prowadzi dużo linków wewnętrznych. I wtedy on może uznać, dobra, wiesz co, ja się znam lepiej niż ty i ja jednak oleję ten twój canonical. Więc dlatego tym bardziej powinniście unikać linkowania do stron niekanonicznych, że dajecie sygnał Google'owi, że ta strona jest jednak ważna, skoro linkujemy do niej wewnętrznie, więc tutaj po raz kolejny uczulam Was na takie zachowanie. Czy nie linkujesz wewnętrznie do adresów z przekierowaniami? Podobnie. Jeżeli masz przekierowanie, czyli strona znajduje się teraz pod innym adresem U R L, tylko lepiej jest jednak linkować do adresu, pod którym teraz rzeczywiście ta strona się znajduje. Najłatwiej to sprawdzić jest w ten sposób, że bierzemy responses codes, przekierowania, mamy tutaj wszystkie strony z przekierowaniami, tak, czyli na przykład mamy Bubble Football dwa, nie wiem, co to za strona, kiedyś była, została przekierowana i tutaj znajdziemy wszystkie adresy, które linkują do naszej starej strony i w łatwy sposób możemy sobie znaleźć w takim razie, ok, to tutaj muszę podmienić link, tu muszę podmienić link i tak dalej, tak? E, tak jak mówię, nie jest to duży błąd, ale po pewnym czasie może tych, link, tych linków narobić się dużo, mogą powstać pętle, pętle przekierowań, mogą powstać po prostu redirection chains, tak, czyli łańcuchy przekierowań, że strona A linkuje do strony B, strona B do C, do E i tak dalej. I w pewnym momencie to się może stać problematyczne, bo za każdym razem Google musi odpytać serwer, dostać odpowiedź i tak dalej. Więc najlepszym ustawieniem jest ze strony kierować bezpośrednio do ostatecznego celu, tak, czyli jeżeli strona Archery tak linkowała do strony Bubble Football dwa, a teraz strona Bubble Football dwa jest pod, pod adresem Bumper Ball Wynajem, no to sobie wchodzimy na stronę Archery tak, w serwisie, w części dowiedz się więcej, zmieniamy link i mamy problem rozwiązany. I ostatnia część, czy nie dochodzi do kanibalizacji treści. Kanibalizacja treści polega na tym, że dwie strony w naszym serwisie rywalizują o tą samą frazę kluczową. Wspominałem już o tym wcześniej, czyli o równaniu S E O, czyli jedna strona ma być widoczna na wiele fraz kluczowych, ale jedna fraza kluczowa ma być przypisana do jednej strony. To oznacza, że Google chce pokazać na jedną frazę kluczową tylko jedną stronę z danej witryny i my musimy ułatwić to zadanie Google'owi. A jeżeli dochodzi do sytuacji, że Google nie jest do końca pewien, która strona najlepiej odpowiada temu, temu zapytaniu, to może dojść do sytuacji, że dwie strony w naszym serwisie będą rywalizować o tą samą frazę i koniec końców Google może, może decydować, że raz jedna strona będzie pokazywana, raz druga, a obstawiam, że wszystkie z nich będą miały niską widoczność. Więc chcemy uniknąć takiej sytuacji i chcemy mieć pewność, że na jedną frazę kluczową jest tylko widoczna jedna fraza. Najłatwiej to sprawdzić jest po prostu poprzez przejście do swojej Google Search Consoli, do zakładki zapytania i tutaj na przykład wybieramy jedną z fraz kluczowych. Weźmy pierwszą z brzegu i przechodzimy do zakładki Pages. I tutaj zobaczcie, że na tą jedną frazę kluczową Google przez ostatnie trzy miesiące pokazywał pięć stron. Tu bym się bardzo nie przejmował grami i zabawami online, bo to jest, było tylko raz pokazane. Team Building dwa dwa razy było pokazane. Zabawy integracyjne dla pracowników było siedem razy pokazane. Czasem jest tak, że Google pokazuje, w niektórych przypadkach pokazuje po dwa wyniki z jednej witryny, ale jest, jest to bardzo rzadki przypadek. Ale na przykład tak jak zobaczcie, gry i zabawy integracyjne pojawiały się czterysta czterdzieści siedem razy, i pięćdziesiąt pięć razy były kliknięte. Czyli Google mógł nie do końca rozumieć, czy siedem zabaw integracyjnych dla dorosłych, czy gry i zabawy integracyjne były lepszym, lepszą stroną, która lepiej odpowiadała temu, co pokazuje użytkownik, więc mógł czasami pokazywać po dwie strony. W ekstremalnych przypadkach może być tak, że raz pokazuje jedną, raz pokazuje drugą stronę. Więc tutaj musicie bacznie na to uważać i kontrolować to właśnie w taki sposób, że w Search Console przechodzicie sobie, patrzycie na konkretną frazę kluczową, na którą chcecie być widoczni i sprawdzacie, czy tylko jedna i sprawdzacie, czy tylko jedna fraza, czy tylko jedna strona jest widoczna na daną frazę. Wiem, że Senuto ma również taki moduł, więc jeżeli chcecie sobie skorzystać z Senuto, to w Senuto jest możliwość sprawdzenia kanibalizacji treści, czy kilka stron w Twoim serwisie nie rywalizuje tą samą frazę kluczową i tym samym no po prostu szkodzą sobie tak na dobrą sprawę. I to by było tyle z mojej strony. Zostały nam jeszcze dwa odcinki, jeżeli chodzi o checklistę, także sprawdzajcie, ponieważ po skończeniu tego będziecie mieli praktycznie wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby prowadzić skutecznie swoje działania S E O. Zapraszam Was również na TikToka, na którym wrzucam regularniej i wrzucam krótszą formę, także zapraszam Was do followowania mnie na YouTubie. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, bo będę wrzucał na bieżąco kolejne filmy, będę, <laughs> będziemy poruszać kolejne tematy i będziemy razem ruszać ku temu pierwszemu miejscu. Planuję niedługo zrobić jakąś, jakiegoś live'a na YouTubie, gdzie będę Wam na żywo mógł pokazać niektóre elementy, także zostańcie ze mną. Jeżeli ściągnęliście check-, jeżeli nie ściągnęliście checklisty, to ściągnijcie ją sobie teraz. Musicie mi jedynie zostawić maila w zamian, a obiecuję, że nie będę Was spamował, tylko będę Was informował o naprawdę najważniejszych rzeczach. Także do zobaczyska i widzimy się na pierwszym miejscu w Google. Na razie ho.